Sprawa w województwie wielkopolskim Ruchu Dobrobytu i Pokoju. Proszę Państwa, w każdym województwie, gdzie uruchamiamy nasze struktury wojewódzkie, sprawa przebiega troszkę inaczej. Jest to nasz taki jakby wspólny eksperyment. Stać nas na to, żeby w niektórych województwach poprzymykać oko na to, co się tam dzieje. Przyjdzie czas, wszystko momentalnie poukładamy do tych jakby zarządów, czyli mojej pomocy wojewódzkiej, ja to wyraźnie mówię na każdym spotkaniu, wchodzą różni ludzie. My się dopiero poznajemy, uczymy się, kto kim jest. No i w jednym województwie, w województwie wielkopolskim, do grupy tych pomocników, tego pseudozarządu, zgłosiło się kilka osób z jednej organizacji. Mi się to nie podobało na początku. Już na samym początku organizacja próbowała zdominować nasze spotkanie. A wyrozumiałość to siły przywilej. Uśmiechałem się gdzieś tam w duchu na tę sytuację. Nawet strzałki w miejscu, gdzie mieliśmy spotkanie, nazwą swoją nazwali tego swojego jakiegoś tam stowarzyszenia czy czegoś. Ludzie się dziwili, ale wyrozumiałość to siły przywilej, spokojnie. No i proszę Państwa, no doszło w pewnym momencie do konfliktu z racji tego, że ci ludzie nie wykonywali rzeczy, które mieli wykonywać. Ja już nie będę się tam w skrócie, tylko powiem, nie będę się rozwodzał na tym. No i doszło do tam jakiegoś tam buntu, zarząd cały wyszedł. Proszę Państwa, to jest nie kłamstwo, kłamstwo, nie wyszedł cały zarząd. Poza tym to tylko jedna organizacja wyszła. Tam ktoś mnie ostrzegał przed pewną panią, że to pani już wszystkie organizacje przeleciała. Panie Maćku, niech pan się zastanowi. Spokojnie, wyrozumiałość to siły przywilej. Stać nas na to, żeby oczyścić szeregi. Nie trzeba płacić pieniędzy na analityków, którzy będą tam sprawdzać who is who w naszej organizacji. Sami się oczyścili, baba z wozu, koniom lżej. Ale zastanowiło mnie to, co tych ludzi motywuje do takiego agresywnego działania przeciwko organizacji, która, jak wiecie Państwo, jest bez cienia zarzutu. Jesteśmy ruchem oddolnym, to my wszyscy. I dlaczego tak agresywnie wchodzą, rozbijają? Oni, proszę Państwa, oni się zachowują jak Amerykanie w Afganistanie. I tam wbili się do tego Afganistanu, bo oni tam coś tam im chcą, demokrację czy coś założyć i oni wiedzą lepiej, czego chcą Afgańczycy. No i okazuje się, że nie ma dymu bez ognia, że ta grupa ludzi w poszczególnych województwach, do kilku województw tego nalazło. Proszę Państwa, oni lecą pierwsi, pierwsi na te wybory lecą, przepychają się, więc my dajemy im wolną rękę, czysta karta, w porządku, kredyt zaufania. No a potem jak bakteria, epidemię.
roznoszą. W województwie śląskim, jak wiecie Państwo, jestem dumny ze Śląska, takiego kopa dostali, że się w głowie nie mieści. No, pomijam, że kradną dane i się potem nimi posługują, próbują wydzwaniać tam do różnych ludzi, ale proszę Państwa, pewna sytuacja ich zdradziła. Ja jeszcze oczywiście to w Wielkopolsce wytłumaczę, bo ta grupa ludzi, oni wiecie, że oni cały czas mówią, że oni są w ruchu dobrobytu i pokoju, to jest niesamowite. Mają wyraźny konflikt ze mną, nigdy nie będą zapraszani na nasze spotkania, bo już ich kontakty zostały wymazane. Ale oni twierdzą, że są ruchem dobrobytu pokoju, będą tam zapraszać jakichś tam ekspertów, będą tłumaczyć ci eksperci, jak się na przykład wygrywa wybory, jak zostać radnym, to jest w ogóle niesamowita sprawa. No i proszę Państwa, ja się przyjrzałem tej osobie, którą oni tam lansują. Okazuje się, że ta osoba jest związana z fundacją PAFERE, Polsko-Amerykańska Fundacja Edukacji i Rozwoju Ekonomicznego, fajna nazwa. I tu mam też przytyk do naszej Polonii, żeby zwiększyła czujność. Kogo autoryzujecie, z kim się zadajecie. Mam bardzo duże podejrzenia co do tej fundacji, na czyją rzecz działa i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, facet, który tam ma niby w ramach DIP-u i tych kilku osób, którzy się sami zweryfikowali, już nie są w DIP-ie, to facet tutaj jest jestem teraz na stronie YouTube'owej, na koncie YouTube'owym właśnie PAFERE. Precyzyjna instrukcja, jak zostać radnym, jakiś facio. No i gdy znalazłem tę stronę, proszę Państwa, poukładała się układanka, poukładała się układanka. Od jakiegoś czasu facet, który, pan Ciesielczyk, który jest jakimś tam organizatorem jakiejś tej oksymoronu, jest organizatorem oksymoronu partii, która się nazywa Antypartia. To był jakiś koszmar. Co jakiś czas się ze mną kontaktuje. On potem ludziom mówi, że jest ze mną w kontakcie. Ostatnia nasza rozmowa poniedziałkowa, to proszę Państwa, ja się po prostu z nim pokłóciłem, bo już ja nie mogę wytrzymać tej hipokryzji. Jeszcze jakiś tam od podawania papci, tam podobno się też do mnie zgłosił, no to mu wytłumaczyłem, że jest oksymoron i w ogóle nie ma o czym mówić. Nasza rozmowa skończyła się kłótnią, nie jesteśmy w żadnym kontakcie. Jeżeli już, to tylko żeby się pokłócić, ale oni, proszę Państwa, z tej antypartii też są w tym PAFERE. Tutaj też, proszę Państwa, ten facio, ten Ciesielczyk, on tutaj też wykłada. Nie są to kafelki, ale podejrzewam, że wartość równie wysoka. Poza tym w tym PAFERE, proszę Państwa, no to kwiat polskiej elity antysystemu się tutaj udziela. Tu mamy pana Pitonia, pana Płaczka, co chwilę jakiś ksiądz, Brauny oczywiście, dziambory, dziamborów i pitoniów dużo.
Warzechy, jakiegoś Chińczyka zaprosili, Reja Wonga chyba o upadku Hongkongu, proszę Państwa. No domyślałem się, że Chiny zrujnowały Hongkong, tak? To jest amerykańska propaganda, to jest amerykańska propaganda Wall Street. No, jakiś kolejny ksiądz. O, proszę Państwa, profesor Zybertowicz, który jest doradcą, jak wiemy, prezydenta, najmądrzejszego, najwybitniejszego prezydenta w dziejach Rzeczpospolitej Dudy. Oczywiście pan Michalkiewicz i pan Korwin też w pracach Pafere. W zasadzie to od nich się to wywodzi, tam Korwin, Michalkiewicz. <clears throat> Konrad Daniel, to proszę Państwa, Konrad Daniel 4 lata temu to ten facet, który tak pięknie zlikwidował Jeden Polska, bo się przestraszył, jakieś tam służby wokół niego się kręciły i się, proszę Państwa, przestraszył. I podejrzewam, że w zasadzie to chodzi o to, żeby Ruch Dobrobytu i Pokoju też się, żeby Maciek się przestraszył i żeby powiedział, że tu jacyś dziwni ludzie mnie opanowali i ja już nie daję rady, psychicznie nie wytrzymuję. To nie nastąpi. Tomasz Sommer oczywiście, wiadomo, wiadomo, bo to ten, co papcie podaje Korwinowi. Braun bez brody. Ziemkiewicz, wybitny Polak. O Sommerze już mówiłem. Michalkiewicz, mistrz, Braun z brodą, Braun bez brody. Michalkiewicz, Michalkiewicz, Sommer, Michalkiewicz, Sommer, Michalkiewicz. Profesor Gwiazdowski. Panie profesorze, niech pan pozdrowi pana Mateusza, jak przy następnym spotkaniu w willi na Parkowej będziecie tam obradować razem z panem Kukizem, to pan pozdrowi pana Mateusza od Ruchu Dobrobytu i Pokoju. Pan Kluska, dziecko we mgle. O, i tu jest pan, który kredyt wziął w skoku Wołomin. Pan Skowroński, Radio Wnet. Także wszystko w doborowym towarzystwie. Nawet, proszę Państwa, pan profesor, a jakże Glapiński. Trzeba publikować pana Glapińskiego. Konferencja Kościół wobec kryzysu finansowego, proszę Państwa, na przykład. Tak, to pafere, pafere, pafere. No nie zabrakło też oczywiście wielkiego mistrza polskiej gospodarki, pana Leszka Balcerowicza. Tak, proszę Państwa, tak w skrócie, tak w skrócie. I teraz ta antypartia, gdzie tam pan Ciesielczyk pierwsze skrzypce na tych ich nagraniach gra, używa nazwy Ruch Dobrobytu i Pokoju, jak i mojego nazwiska do tego, żeby wprowadzać w błąd ludzi. Wiem, że wprowadza w błąd ludzi, bo ludzie pytają, są zagubieni. Panie Maćku, ale pan tam rozmawia z nimi, tak? Nie rozmawiam z nimi. Nie, z nimi nie ma o czym rozmawiać, zaraz Państwo zrozumiecie. No, takie plakaty na przykład robią i tutaj, proszę Państwa, jest Maciej Maciak jako Ruch Dobrobytu i Pokoju.
Ludzie się mylą. Czy możliwa jest taka koalicja? Próba zjednoczeniowa do parlamentarnych ugrupowań antysystemowych 18 marca w Warszawie. To, proszę Państwa, mnie tam w ogóle nie będzie. Nie zamierzam tam w ogóle jechać. Z kim tam rozmawiać. Oni tworzą jakieś takie zebrania, na które zapraszają niby mnóstwo ludzi. Na te zebrania rzadko kto przyjeżdża. I to sprawia wrażenie, że ten Ciesielczyk, który tam bryluje w tym paferę polsko-amerykańskiej, kto was finansuje? Kto was finansuje, wy tam w paferę? Bo realizujecie bardzo fajny program. Chiny, puścili jakąś też Chinkę. Chiny przed upadkiem gospodarczym. Sochę trzeba pozdrowić, proszę Państwa. Socha też tam, bo Socha też ma kontakt z tymi, co się tam jak dzik w żołędzie wbili do DIP-u w Wielkopolsce, to ma tam z nimi kontakt. To mniej więcej właśnie metodą Sochy się wbili. Pamiętacie Państwo, jak pani Socha no dupą atakowała tam jedną imprezę i chciała wejść. Pamiętacie Państwo, to nagranie puszczałem? To jest normalna osoba, to jest poważna jakaś działaczka, to jest śmiechu warte. No to cytaty z SMS-ów, które dostaję od pana Ciesielczyka. Właśnie zapraszamy na spotkanie grup zjednoczeniowych. Oni tu mnie wymieniają. Ruch Dobrobytu i Pokoju. W zasadzie na samym końcu, ale to jest wszystko układane odpowiednio. Proszę Państwa, jakieś mikroorganizacja ta antypartia i to pafery, tak? No, 8 tysięcy subskrypcji od kilkunastu lat. Tego nikt nie ogląda. Tam są wyświetlenia po 200, po 500. To jest jakiś dramat. Przykleiła się kupa do statku i mówi, no to płyniemy. A to jest ich konto. Proszę Państwa, organizacja, która... Oni chcą nam wmówić, że oni są notowani w jakichś sondażach w ogóle. 264 subskrypcje, wyświetlenia 270, 170, 388, 400, 190, 220. 2 lata temu to się zaczęło. Przegląd SMS-ów. Siedzicie Państwo w krzesłach? Jeszcze ktoś, pytam tych, którzy jeszcze chcą, żebyśmy współpracowali z czymś takim, a w zasadzie to poddali się im. To poddali się im i skończy się jak z jeden Polska. I skończy się jak z jeden Polska. Ja nie Konrad Daniel, powtarzam. I nie dał nas wyprowadzić w pole. No to jeden z SMS-ów od pana Ciesielczyka, proszę Państwa. Z czerwca tamtego roku. Czy Putin powiesi Zachód na podarowanym przez niego leninowskim sznurze? I czym antypartia różni się od pozostałych 9? Niczym się nie różni, niczym się nie... Ten sam antyrosyjski, wściekły antyrosyjski kurs. Płynący, jak rozumiem, z mądrości wyssanych z pafery, tak czy nie?
Tu gorąca prośba do Polonii. Trzymajcie się jak najdalej od tego pafere. To jest jakiś dziwny projekt, który godzi w nasze interesy. Rozmawiam ze znajomą. No jest to jakiś taki przedsiębiorca, który, proszę Państwa, gdy został zapytany o moją osobę, mówi, no Maciek, fajny gościu, fajny gościu, mądry, fajny gościu, tylko prorosyjski, tylko prorosyjski. Proszę Państwa, jak Państwo wiecie, jestem propolski. I ten człowiek może sobie pozwolić na komfort bycia antyrosyjskim, ponieważ zarobił mnóstwo pieniędzy na Włocławku, a pół roku przynajmniej spędza w Hiszpanii. Ma gdzie spieprzać. Ma gdzie spieprzać. Widocznie nie czuje więzi, związku. Proszę Państwa, to towarzystwo z antypartii jest mi dalekie kulturowo, dalekie, dalekie. To są jakieś, proszę Państwa, antypody. Nie, absolutnie nie wiążę z nimi żadnych nadziei i Państwu nie radzę. I Państwu nie radzę. Właśnie przez takie projekty normalni ludzie w Polsce nie mogą dojść do władzy. Właśnie przez coś takiego, przez takie fundacje dziwne, co to się mądrzą, wykorzystują hasło Polonii, szczególnie amerykańskiej. Imidż Polonii amerykańskiej wykorzystują. Odczarujcie się, bo będzie jak z tym facetem, który ma gdzie spieprzać, a my tu zostaniemy w warunkach wojennych i będziemy wybijani. O tym jeszcze, o wojnie jeszcze będzie. Proszę Państwa, fajne mają tematy spotkań, tak? Czy Putin powiesi Zachód na sznurze? Tu mamy następny temat. Od Iwana Groźnego do oficera KGB Putina. Proszę Państwa, oni się podobno czymś różnią. Ten oksymoron się podobno czymś różni. Prelekcja autora pierwszej w języku polskim historii rosyjskich i sowieckich służb specjalnych. Znaczenie cyklicznego rozwoju rosyjskiego systemu totalitarnego od Iwana Groźnego do... Obrażają naszych sąsiadów. Obrażają wielki kraj, perspektywiczny, z którego czerpią poważne korporacje. Jak nie oficjalnie, to za pomocą różnych trików. Doskonale amerykańskie korporacje wiedzą, że ich produkty produkowane są w Chinach na rosyjskich surowcach. My nie mamy takiej możliwości, my nie mamy takich pieniędzy na inwestycje. Musimy to inaczej nadrobić. O, to właśnie ten. O, doktor! No tak, z czego ten doktorat? Kiedyś przelecimy wasze doktoraty i będziemy je czytać publicznie. Stand-uperów wynajmiemy, żeby czytać te wasze doktoraty, co wy tam popisaliście. Czy także polska prokuratura będzie ścigać Putina? Polskie prawo przewiduje taką możliwość i jest zawiadomienie o przestępstwach Putina.
Ciesielczyk do mnie wysyła, tak? Ten, który się różni od innych partii. 27 lutego 2022 Ciesielczyk przysyła mi SMS-a. Za napaść Putina na Ukrainę odpowiada Zachód o cyklicznym rozwoju rosyjskiego systemu totalitarnego. Patrz artykuł. Oni tworzą, oni są tak płodni, że się w głowie nie mieści. Ja, przepraszam, pan Ciesielczyk, 7 lat, 8, biłem na alarm, że będzie wojna, że obywatele rosyjscy na Ukrainie, teoretycznie obywatele ukraińscy, są mordowani, są terroryzowani, że tam się żyć nie da, wyzyskiwani. To samo dotyczyło obywateli rosyjskich w innych krajach, że będzie z tego wojna. To wtedy trzeba było być takim aktywnym, takim płodnym. Proszę Państwa, 26 lutego, czyli 2 dni po wybuchu wojny. List gończy za Putinem. Antypartia kieruje do Międzynarodowego Trybunału Karnego w Hadze wniosek o wystawienie listu gończego. Proszę Państwa, siedzą razem w jednym domku stali Braun, Michalkiewicz, Korwin, Dziambory, Ciesielczyki i tak. Oni się w ogóle, oni się tak różnią od tych wszystkich ugrupowań, że zęby bolą. <clears throat> Ale co tam? Przyjeżdżają urzędnicy amerykańscy do paferek, klepią po pleckach, klepią, dobra robota, good, good job, good job. To tyle ogłoszeń, jeżeli chodzi o rumor w ruchu, musisz to wiedzieć, wywołany przez, proszę Państwa, kilka osób na wiele tysięcy osób. Nie damy się zbajerować. Oni się pomylili. Oni myślą, że my jesteśmy jakąś niewyedukowaną grupą ludzi. Proszę Państwa, jesteśmy świadomi, jesteśmy moralni. My się damy zbajerować jakimś ludziom, którzy, proszę Państwa, wystarczy tylko pogrzebać w internecie i od razu im majtki spadają. <clears throat> No i to myślę, że jest dobre wytłumaczenie na to, co się dzieje. Nie zamierzam tam każdemu z osobna tego tłumaczyć, bo proszę Państwa, być może, że nawet o to chodzi, żebym ja każdemu z osobna tłumaczył, żebym się nie zajmował czasami organizacją ruchu w poszczególnych województwach, te, które czekają, cały czas czekają, a ja się muszę, proszę Państwa, są takie kreciki, one tam w tej trawie, na tej łące kopią norki, proszę Państwa, ziemię na zewnątrz wyrzucają i proszę Państwa, tych kretowisk jest tyle i trzeba się potykać o te kretowiska, co kreciki robią.